W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, pragnę Twego cudu. Całym sercem wierzę w Twoją moc, w to, że możesz poprosić swego Syna o wszystko. Wierzę, że jesteś najwspanialszą drogą do Chrystusa, pocieszycielką strapionych, która nikomu nie odmawia swego miłosierdzia. Błagam, ulituj się również nade mną. Matko Boża, wybacz mi moje przewinienia, wszystkie chwile, gdy żyłam z dala od Ciebie, daleko od Chrystusa. Przepraszam, że często Cię zawodzę, ulegam ludzkiej słabości. Wiem jednak, że w Tobie znajdę potrzebną mi siłę, znajdę wsparcie, dzięki któremu odmieni się moje serce i całe moje życie. Błagam, przyjdź mi na pomoc. Matko, nie muszę wiele mówić, bo Ty wiesz, czego dotyczą moje problemy. Proszę, prowadź mnie. Wysyłaj mi na pomoc świętych aniołów, które wskażą mi najlepszą drogę do zmiany. Błagam Cię, Maryjo, przedstawiaj Panu Jezusowi moje pokorne prośby. Tak bardzo potrzebuję odrobiny radości, odrobiny wytchnienia. Ty jesteś odpowiedzią na moje pytania. Maryjo, dziękuję Ci, że jesteś przy mnie, że przepełniasz moje serce nadzieją na lepsze dni. Błagam, obdarz mnie siłą, jasnością umysłu i niezachwianą wiarą, bym potrafiła znieść wszystko, co mnie spotka, z godnością dziecka Bożego. Ufam Ci całkowicie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!